Cześć, witam Cię. Dzisiaj mamy taki fajny dzień i fajny film na kanale, nowy, świeżutki filmik. Jeśli ciekawi Cię to, jeśli zadawałeś sobie kiedyś pytanie, czy można nawiązać więź z Bogiem, nie będąc w żadnej religii, czy można to zrobić na własną rękę. Na kanale Boskie Motywacje, na tym kanale tutaj jest już świeżutki film, który odpowiada na to pytanie. Odpowiadam na to swoimi słowami, prostymi słowami, żadnych jakichś skomplikowanych terminów. To, co myślę, to, co czuję. Jeśli Cię to ciekawi, wejdź na kanał, zasubskrybuj ten kanał, udostępnij ten film. Obejrzyj go od początku do końca, na pewno jest tam masa ciekawych informacji, pożytecznej wiedzy. Wrzucam regularnie filmy tego typu, jeśli Cię to interesuje, zasubskrybuj, trzymaj się, niech Bóg będzie z Tobą. Cześć!